Szanowni Państwo, już za kilka dni w tym przepięknym obiekcie, który znajduje się za moimi plecami, czyli Regionalnym Centrum Turystyki i Sportu w Karlinie, rozpoczną się Mistrzostwa Polski Seniorek w boksie. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić na te mistrzostwa. Wstęp oczywiście jest wolny. Wystąpi kilkadziesiąt, ponad siedemdziesiąt zawodniczek z klubów z całej Polski. Impreza będzie trwała cztery dni od dziewiątego do, od dwudziestego dziewiątego kwietnia do drugiego maja i wystąpi w niej plejada e, zawodniczek e, z Polski, czyli najlepsze, najlepsze bokserki, seniorki e, w różnych kategoriach wiekowych. Na pewno wśród nich będą dwie karlinianki, czyli Paulina Jakubczyk i bardzo uznana już zawodniczka w sporcie młodzieżowym, boksie młodzieżowym. Mam nadzieję, że za chwilę również w boksie seniorskim, czyli Elżbieta Wójcik. Jeszcze raz bardzo serdecznie i gorąco zapraszam do Karlina od dwudziestego dziewiątego kwietnia do drugiego maja. Myślę, że będą to cztery dni pełne emocji sportowych, bokserskich. Zapraszamy.